Znajdujemy się obecnie na Półwyspie Helskim. To właśnie tutaj, po raz pierwszy w roku 1942, żołnierze Armii Krajowej spostrzegli nowe niemieckie maszyny kroczące. Natychmiast przekazali tą informację do aliantów zachodnich. Ci jednak zignorowali ją. Być może, gdy przekazali ją stronie rosyjskiej, ta nie przegrałaby bitwy pod Stalingradem.
Na początku 1943 roku Niemcy ostatecznie zajmują Stalingrad dzięki wsparciu swoich nowych maszyn, Panzerkampflauferów. Pomimo tego zwycięstwa dowódcy niemieccy dość mieli niebezpiecznej polityki Hitlera, kierującego ich ku zgubie.
W kwietniu 1943 roku, w trakcie parady z okazji zajęcia Stalingradu i urodzin Führera, Adolf Hitler zostaje zastrzelony przez nieznanego zamachowca. W chaosie kolejnych tygodni ofensywy wojsk niemieckich zostają zatrzymane na wszystkich frontach. Z walk o władzę w Berlinie zwycięsko wyłania się admirał Karl Dönitz, nowy protektor Rzeszy. Denazyfikuje on kraj. Tak zmienia się historia, którą znacie.